Biorę, zamykam samochód. Lusterka mi się składają. Otwieram i po otwarciu samochodu lusterka się odmykają. Chcemy to zmienić, aby w zimie nie było możliwości uszkodzenia silniczków. Włączamy zapłon, pozycję 1. Naciskamy przycisk przez 3 sekundy. Naciskamy strzałeczkę. W ustawieniach setting, przechodząc tutaj przyciskami, musimy dojść do Convenience. Convenience, czyli ułatwienia. Teraz możemy wziąć, nacisnąć strzałkę w dół dwa razy i pojawia nam się lusterko. Jeżeli naciśniemy kolejny raz, pojawi się ustawienie lusterka do trybu parkingowego. Kolejny raz, funkcje ułatwiające wsiadanie. Kolejny raz. Przechodzimy znowu Convenience, czyli ułatwienia. Jak mamy już te ułatwienia, jeszcze raz przechodzimy do tutaj i możemy, naciskając przycisk plus minus, włączyć lub wyłączyć funkcję składania lusterek przy zamknięciu samochodu. Czyli ustawiamy na off. Wychodzimy. Ponownie biorę, zamykam auto i lusterka się nie składają. Otwieram drzwi, jak widać.